Bardzo serdecznie Was witam. Wiele osób pytało mnie, co z tymi pelargoniami, które zimowałam w torbie papierowej. I chciałam właśnie Wam powiedzieć, jaki był ich los. Ten materiał z tego odcinka był filmowany w zeszłym roku i Wam pokażę właśnie, jak to się odbywało od wybudzenia do efektu końcowego. Pelargonie wyjęłam z torby na początku marca. Teraz bym to zrobiła wcześniej, myślę, że już koniec lutego, pod koniec lutego, ponieważ one trochę za bardzo mi wyschły. Też zimowałam je w takiej, wiecie, piwnicy w bloku, gdzie jest no nie za zimno, nie za chłodno i może troszeczkę za rzadko tam <laughs> zaglądałam. I jedna torba, tak jak możecie zobaczyć, tak mocno się wysuszyła, ale też tam niektóre przeżyły. Sami zobaczcie. Po wyjęciu obejrzałam dokładnie każdą bryłę korzeniową, pousuwałam właśnie resztki tych uschniętych liści i dokładnie obejrzałam te gałązki, bo jak widzicie, one dosyć wyschły, to już te takie zupełnie martwe poobcinałam, a tam bliżej korzenia one bardziej tak zachowały tą wilgoć i miały więcej oznak życia, no to właśnie zostawiłam te części. Po oczyszczeniu wszystkie wstawiłam do wody, żeby właśnie tak napiły się dobrze, żeby nabrały takiego wigoru te łodygi. Tutaj widzicie, już moczą się kilka dni. Te bryły korzeniowe wsadziłam. Tutaj widać oznaki życia, już tam puszcza listek jakiś zielony. Bardzo je obcięłam, no bo i tak po co tam takie wielkie jakieś krzaczory. No widać, że tu jest wszystko twarde. Tutaj też już coś zielenieje. To będzie uschnięte już do wyrzucenia. Poucinałam jeszcze takie dłuższe łodygi i zrobiłam z nich jeszcze sadzonki takie. No, mam nadzieję. Chyba będzie dobrze, bo one już parę dni leżą i z takich zdrewniałych sadzonek będą, ze zdrewniałych łodyg będą sadzonki. O, ta to już nie wiem, czy przeżyje, przeżyła. Zobaczcie, to już będzie do wyrzucenia raczej. O, no, miękkie w środku. No, ta jedna nie przeżyła. Wyrzucam ją. Ta widać przeżyła, ta chyba też nie. Też już wyrzucę. Mam jeszcze jeden pojemniczek.
No tutaj podobnie, ta bardzo ładnie. O, patrzcie, już puszcza. Widzicie? Taki już korzonek puszcza świeży. No więc już mogę je do ziemi wsadzić. Widać, że ta odbija. No właśnie takie pocięłam, wiecie, długie te łodygi i będę sadzonki jeszcze dodatkowe robić. To chyba nie przeżyło. Nie, coś tam jeszcze jest twardsze. No ta góra, widzicie, no niektóre y, zupełnie uschły. Nie wiem, czy może za rzadko je moczyłam, ale tu jest twarde, więc ja mam nadzieję, że to gdzieś odbije z korzenia. Niech na razie jeszcze będzie w wodzie. Tu jest podobna sytuacja. Tu chyba też. No nic, jeszcze je chwilkę potrzymam. Tu muszę usunąć te, o, spleśniałe. Także zobaczcie, jest kilka takich, co marnie <laughs> wyglądają, ale bryłę korzeniową mają twarde, a kilka takich jest, że o, zobaczcie, tu już widać życie. Tu jest korzonek. Nie wiem, czy to widać. Także y, kilka jest takich naprawdę bardzo żywotnych. No i będę obserwować. Y, może też jest taka przyczyna, że wiecie co, przed wsadzeniem ich w te kartony niektóre krzaczki mi też przeschły na balkonie, zanim je w ogóle. I one już jak wsadzałam do kartonu, były takie gorsze. Ale patrzcie, większość przeżyła. Ja myślę, że będą z tego pelargonie w tym roku. No i za chwilę, za jakiś czas Wam pokażę, co dalej, <laughs> bo ten film będę nakrywać po prostu tak etapami, żeby już w jednym odcinku Wam pokazać od momentu wyjęcia ich z tego kartonu do jak już tam zaczynają puszczać listki. Więc minęło kilka dni, te pelargonie się tu pomoczyły. Zaczęły tutaj puszczać bardzo dużo takich zielonych listków młodych. O, zobaczcie. No i myślę, że je wsadzę dzisiaj do ziemi, bo już będą sobie w tej ziemi dochodzić do siebie. No ale jakieś oznaki życia są. Zaraz sobie tutaj przygotowałam doniczki, będę wsadzić.
No i jesteśmy już w momencie, kiedy pelargonie kwitną. Tak to się prezentuje. A tu już muszę usunąć przekwitnięty kwiatostan. A może tak pokażę. Słuchajcie, to jest balkon północny, od strony północnej, więc tutaj słońca jest jak na lekarstwo. Tutaj mam po drugiej stronie tych donic skrętnika afryka, afrykańskiego. On jest nieodporny na mróz, więc ja muszę na zimę go do domu zabierać, ale robię tak, że szczepki pobieram. Nie zimuję całych krzaczków, tylko szczepki i on się tak ładnie rozkrzewia od wiosny do lata. Bardzo polecam właśnie tego skrętnika na północne balkony. Bardzo właśnie dobrze znosi małe ilości światła, ładnie kwitnie. Pelargonie, jak widać, też sobie radzą, mimo balkonu północnego. I co? No, przezimowały <laughs> w kartonach. Z tym, że ja muszę na przyszły rok chyba zrobić tak, że częściej je tam nawadniać, żeby nie wyschły, bo no niektóre, nie wszystkie przeżyły. Może za ciepło w tej piwnicy było, ale te, co przeżyły, bardzo ładnie odbiły, kwitną, nawiązują też właśnie pąki następne. Bardzo ładne. Także uważam, że to jest eksperyment zakończony sukcesem. <laughs> I w tym roku też będę tak zimować pelargonie, bo one mało miejsca zajmują. Nie mam gdzie tych, wiecie, donic całych dawać. A tak to sobie pobiorę szczepki skrętników, a pelargonie pójdą do piwnicy. No to taki efekt, chciałam się z wami podzielić. No i na dzisiaj to będzie tyle. Myślę, że filmik może się niektórym osobom przydać, bo zbliża się czas właśnie na wybudzanie naszych pelargonii. To do zobaczenia, kochani, do następnego razu. Pa, pa!